osiemdziesiąt sześć Skolioza jest powszechnie występującym skrzywieniem bocznym kręgosłupa, który wywiera negatywny wpływ na jakość życia pacjenta, choć spowodowana może być nieprawidłowościami w budowie kości w chwili narodzin oraz urazami. Nauka nadal nie jest w stanie określić dokładnego źródła choroby w osiemdziesięciu pięciu procentach przypadków. Standardowym leczeniem jest zastosowanie gorsetów ortopedycznych, gimnastyki korekcyjnej lub operacji w zależności od wieku osoby dotkniętej chorobą. osiemdziesięciosześcioletnia kobieta Anna Pesce wzięła swoje zdrowie we własne ręce i bez pomocy lekarzy wyleczyła skrzywiony kręgosłup. Letnia kobieta bez pomocy lekarzy wyleczyła poważną skoliozę i odmieniła swoje ciało. Anna Pesce przez długi czas cierpiała z powodu silnego skrzywienia kręgosłupa, ale po ukończeniu osiemdziesiątego roku życia usłyszała, że niedługo nie będzie mogła chodzić o własnych siłach i będzie zmuszona do korzystania z wózka inwalidzkiego. Jej ciało było w fatalnej kondycji, kiedy wyjeżdżała do innego miasta, by odwiedzić członków swojej rodziny. Miało to miejsce w dwa tysiące czternastym roku. Roku jej plecy były tak skrzywione, że mimo ogromnych chęci nie mogła cieszyć się towarzystwem swoich bliskich. Doskwierał mi straszliwy ból, musiałam być wnoszona po schodach i korzystałam z wózka inwalidzkiego przez resztę mojego pobytu u bliskich. Kobieta walczyła ze skoliozą, ale wcześniej żadna metoda nie była skuteczna, próbowałam wszystkiego, akupunktury, fizykoterapii i wizyt u kręgarza. Czułam się lepiej przez chwilę, ale potem okropny ból wracał. Córka Anny próbowała znaleźć sposób na złagodzenie cierpienia matki i zaprosiła ją do Rachel Jesian, certyfikowanego instruktora jogi i specjalistki zajmującej się problemami z kręgosłupem. Kobiety nawiązały owocną współpracę. Po upływie miesiąca Anna mogła znów chodzić. Jej instruktorka wspomina, po dwóch miesiącach współpracy kolejnym ważnym krokiem było, aby Anna nauczyła się, co robić, gdy zacznie odczuwać ból. Na przykład jeśli doskwierał jej ból biodra, Anna siadała na krześle i zakładała sobie kostkę na kolano. Rachel, trenerka Anny, odkryła ten rodzaj ćwiczeń w trakcie własnej walki ze skoliozą. pięć S. Więcej niż fizjoterapeuta kobiety podsunął jej ten pomysł po serii nieudanych zabiegów. Sama Rachel wspomina ten trudny dla niej czas. Musiałam nosić bardzo niewygodny gorset ortopedyczny przez pięć lat i raz w tygodniu chodzić do fizjoterapeuty. Odkąd Pesce i Jesień zaczęły swoją wspólną przygodę, następowały cuda. Teraz osiemdziesięciosześcioletnia kobieta czuje się wspaniale i wróciła nawet za kółko samochodu. Potęga jogi. Liczne badania wykazały, jak niesamowity wpływ ma ćwiczenie jogi na stan zdrowia i ogólne samopoczucie. Taki trening może zapobiegać nadciśnieniu, chorobie niedokrwiennej serca, otyłości, cukrzycy typu dwa, stresowi, depresji, rozdrażnieniu, bezsenności. Historia Anny Pesce dowodzi, że joga potrafi leczyć skoliozę. Chodzi tylko o poświęcony temu czas i odrobinę zaangażowania. Lekarze powinni kierować pacjentów na ćwiczenia z jogi, a nie dawać recepty na silne leki lub skierowania na operacje. Jeśli szukasz innego sposobu na zabezpieczenie stawów w miarę upływu lat, uważaj na glukozaminę. Wraz z wiekiem ilość glukozaminy w organizmie spada, a to może przyczynić się do rozwoju poważnych dolegliwości. Cztery pozycje, które pomogą Ci odprężyć zmęczony kręgosłup. Dzięki nim będziesz spać jak dziecko. Kiedy nie dostarczasz organizmowi wystarczającej ilości snu, nic nie idzie po twojej myśli, wszystko wydaje się być dla ciebie denerwujące, nie możesz skupić się w pracy, a każdy kolejny dzień maluje się w nieprzyjemnych barwach. Stres i godziny spędzone przy komputerze lub przy biurku, wszystko to sprawia, że nasze mięśnie pleców są sztywne, a to uniemożliwia zrelaksowanie się przed snem. Dlatego, zanim się położysz, warto zadbać o relaks dla kręgosłupa. Oto cztery proste pozycje, które skutecznie rozluźnią mięśnie i pomogą Ci zasnąć szybciej. jeden. Odprężenie wiatru. Pozycja Pavan Muktasana, inaczej odprężenie wiatru, relaksuje cały kręgosłup, zwłaszcza w dolnej części pleców, jeśli wykonywana jest przynajmniej przez minutę. Po. Nadto ta pozycja jogi reguluje pracę jelit, dlatego warto wykonywać ją zarówno rano, jak i wieczorem. Instrukcja: połóż się na plecach i zrelaksuj się. Ugnij kolana. Wyciągnij ręce przed wdechem i chwyć za kolana. Na wydechu przytulaj kolana, przyciskając je do brzucha. Oddychaj głęboko, koncentrując się na pracy przepony. Podczas wdechu nogi odsuwają się od tułowia, na wydechu unoszą się. Pozostań w tej pozycji przez od ośmiu do dziesięciu cykli oddechowych. Dwie stopy na ścianie. Pozycja ta opiera się na nogach i plecach, otwiera klatkę piersiową i pozwala płucom napełnić je tlenem przed pójściem spać. Instrukcja: umieść poduszkę w zagłębieniu obok ściany lub na końcu łóżka. Połóż się na niej, przyciśnij pośladki do ściany lub oparcia łóżka i podnieś nogi do góry. Rozłóż ręce na boki i spróbuj otworzyć klatkę piersiową. Zrelaksuj się i oddychaj spokojnie, pozostań w tej pozycji przez od jednego do dwóch minut, a następnie opuść nogi.
trzy. Pozycja dla mięśni głębokich kręgosłupa. Ćwiczenie to pozwoli zrelaksować plecy jeszcze bardziej, gdyż skupia się ono na mięśniach głębokich kręgosłupa. Ćwiczenie składa się z dwóch etapów. Krok jeden. Połóż się na plecach i włóż małe zwinięte ręczniki pod szyję i lędźwie. Przesuwaj nogi na boki, pozostając tak zrelaksowany, jak to tylko możliwe. Równocześnie rób to samo z głową, nie naciągając szyi i pleców. Ruchy można przeprowadzać w tym samym kierunku lub naprzemiennie w zależności od tego, co jest dla Ciebie wygodniejsze. Staraj się całkowicie zrelaksować i poczuj falę wibracji wzdłuż całego kręgosłupa. Wykonaj ćwiczenie przez jedną minutę. Krok dwa. Połóż się na brzuchu z ramionami po bokach ciała. Palce stóp powinny być skierowane do łóżka, pod czołem możesz umieścić ręcznik. Przesuwaj stopy z boku na bok i spróbuj skupić się na tym, jak fala odprężenia przechodzi przez Twoje ciało. Wykonuj te ruchy przez jedną minutę. Break time równa się zero przecinek pięć s, więcej niż cztery. Pozycja nieboszczyka. Jeśli wykonasz to ćwiczenie prawidłowo przed snem, będzie Ci naprawdę łatwo zasnąć. Instrukcja. Połóż się na plecach, lekko rozchyl nogi na boki i swobodnie rozłóż dłonie wewnętrzną stroną do góry. Umieścić złożony ręcznik lub krawędź poduszki pod głową i szyją. Odpręż swoje ciało, począwszy od palców i kończąc na szczycie głowy. Wykonaj dwadzieścia cykli oddechowych, stopniowo wydłużając wdech, a następnie przestań się kontrolować, oddychaj, jak tylko chcesz. Stopniowo poczujesz, jak świat zanika, a całe ciało jest zrelaksowane. Nadszedł czas na nakrycie się kołdrą i słodki sen.